Najbardziej wyczekiwane gry, które jeszcze nie zostały oficjalnie potwierdzone, z pewnością jest to Half-Life trzy, kontynuacja kultowej gry od Valve. The Elder Scrolls sześć, czyli kolejny R P G od Bethesdy tuż po legendarnym Skyrimie. Titanfall trzy, który mógłby być kontynuacją wybitnego trybu wieloosobowego Titanfallu dwa. Remake Kotora, jednego z najlepszych R P G wszechczasów. Już zapowiedziany restart serii Fable od Playground Games, tylko pytanie, kiedy zobaczymy ten restart? Gra Deadlock, czyli połączenie third person shootera z mobą od Valve. Light No Fire od twórców No Man's Sky, gdzie wielkość świata ma być dokładnie taka jak wielkość Ziemi. Exodus od twórców Mass Effecta czy Kotora, gdzie znowu mielibyśmy R P G w kosmosie. Ark dwa, czyli przełom w rozwoju serii Ark po dwóch pierwszych częściach i Splinter Cell Remake od Ubisoftu, który co prawda został zapowiedziany, ale dalej nie wiadomo, kiedy wyjdzie. I czy twórcy nie zdecydują się wprowadzić jakichś nowości typu drony i inne rozwiązania, które w dwa tysiące drugim roku nie były znane. Każda z tych gier ma swoją własną historię produkcyjną i swoje własne powody, dla których gracze czekają. Dajcie znać w komentarzach, na którą z tych gier czekacie najbardziej i czy wierzycie, że faktycznie kiedyś w którąś z nich zagramy.